Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnej serii na kanale z gry Metro 2033 Redux. Gierka została wydana w 2014 roku, więc ma już troszeczkę lat na karku, ale po obejrzeniu paru materiałów, po przeczytaniu troszeczkę na temat tej gry, stwierdziłem, że to będzie bardzo fajna seria. Także nie pozostaje nam nic innego, jak wcisnąć nowa gra i zobaczyć, co nas czeka. Jedziemy! Wybierz styl gry. Przetrwanie, niska dostępność amunicji i filtrów, bardziej zajadła walka i trudniejsze działanie z ukrycia powodują, że tryb przetrwania daje prawdziwy posmak przerażającego świata Metro 2033, w którym widma wyczerpania zasobów i śmierci w walce nie odstępują gracza na krok. What? Spartanin. Tryb Spartanina w Metro Last Light łagodzi nieco rygory walki i działania w ukryciu. To najlepsza opcja dla graczy ceniących sobie wartką akcję i zmiany. Ceniących sobie wartką akcję i zmiany. Łatwiej jest też znaleźć amunicję, filtry i inne zasoby. Wow. No nie no, zagramy... Nie wiem, czemu tutaj jest napisane Metro Last Light, bo to jest druga część metra, a my jesteśmy w pierwszej części, więc no dosyć dziwna sprawa, ale dobra, wybieramy tego Spartanina, bo jest to łatwiejsza. Ta łatwiejsza opcja, nigdy w to nie grałem, więc no myślę, że nie będziemy aż rzucać tutaj przetrwania, bo to może być naprawdę, naprawdę trudne, a chodzi o to, żeby grało się tak, żeby gierka była zrównoważona. O, w ten sposób. Ok, tutaj jeszcze mamy poziomy. Normalny, będziesz musiał rozsądnie dysponować zasobami. Trudny, poważny. Nie, weźmiemy normalny. A Stalker? Okej, dobra. Nie, weźmiemy normalny. Bez przesady. Dostosuj suwak tak, aby obrazek z lewej strony był ledwo widoczny. Chciałem poczekać, aż tutaj nasz bohater skończy, bohater bądź narrator skończy czytać. I teraz przeczytam ja prolog. W tunelu panował coraz większy ziąb. Zbliżaliśmy się z młynarzem do powierzchni. Wkrótce zacznie nas smagać lodowaty wiatr. Trzeba będzie stawić czoła wszelkim koszmarom, jakie tam na nas czekają. Moja podróż trwała już dostatecznie długo, ale czy starczy mi odwagi, chęci, by ją zakończyć? Zobaczmy.
Hey, Artyom. When you left your home station, did you ever think we'll end up in a place like this? Not knowing whether we were about to save our world or send it straight to hell.
Gotcha! We'll have to get through the military outpost to reach the surface, Artyom.
Dobra.
Shh, тихо, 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 тихо.
O.
Something's moving in the next room. Open the gate, I'll cover.
Dobra, za chwilkę otworzymy bramę. Moi drodzy, była podpowiedź odnośnie poruszania się. Ja tutaj sobie pospaceruję. Sprawdzę, co tu się dzieje. Czyżbym otworzył bramę? Nie wiem, coś wcisnąłem.
Open the door, I'll cover you.
O Boże, winda do nas jedzie. Chyba. Nie, winda się zepsuła. Wydaje mi się, że jest tutaj za głośno. Jak coś wypadnie na nas, to będzie kiepsko. Dobra, dobra, poczekajcie, poczekajcie, bo jestem zszokowany tym wszystkim. Jak ten mój koleś się nazywa? Jak ten mój kumpel się nazywa? Dobra. <laughs> Zostawmy to na razie. Coś uruchomiłem. No nic, nie wiem. Nie wiem. Otwieramy bramę. O, o.
Shit is always breaking down in here. Use the auxiliary hand system to open the gate.
Dobra, otwieramy bramę za pomocą mechanizmu ręcznego, czyli kręcimy tym zaworem. Mam nadzieję, że nic na nas nie wyskoczy. Dobra.
Artyom, check those crates for ammo and medpacks.
Dobra, dobra, już, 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 kolego sympatyczny. O, możemy sobie włączyć światło, jak się pięknie zapaliło. Bardzo ładnie. Ej, powiem wam, że gierka ma fajny klimat. Mogę przestrzelić tą kłódkę? Nie. Co my tutaj mamy jeszcze? No wiele rzeczy tutaj można otwierać i sprawdzać i szukać. Znalazłem jakieś filtry. W szafkach również możemy
Ready, Artyom? Follow me.
zbierać rzeczy. Amunicja się na pewno przyda. Czy to dobry pomysł, żeby to otworzyć? Teraz zobaczymy. Tu niby jest wszystko uruchomione. Co możemy wyłączyć? Ups. Nie, tak to ja nie chciałem. Dajcie spokój. Ale już wiem dzięki temu, że pod F mam latareczkę. Ok. Fajnie, fajnie, fajnie.
Dobra, tu trzeba skoczyć. Oj. Dobra. Udało się.
Okay. Up we go.
Sorry, że pokazało wam się na chwilę ta tablica, ta podkładka Steamowa. Ale to się wytnie. Dobra.
Mm-hmm. Seems like nobody's home. Before we hit the surface, put your gas mask on. Without it, you'll be like a goldfish outside the sea. We're almost there. This is the Korolev Performance Hall. It's very close to the tower.
O kurde. Coś tutaj jest na górze. Mistrzu, widzę czyjś cień.
Drop your weapon! Suki. Here they come.
Ja pierdzielę. O nie, następny. Co to jest? Co to jest, kurde, za zwierzę? Dobra, już chyba starczy. Wychodzimy, mistrzu?
Let's give it a pull.
Dawaj, otwieraj to, bo ja tu nie chcę zostać sam.
Okay, let's pull together.
Dobra, dawaj, otwieramy, otwieramy.
You ready? Pull! А ну-ка! А ну-ка!
Poszło.
Let's move out. And here it is, Artyomushka. Our goal.
Wow, jaka wieża.
Come in.
Widzicie to?
You're coming through loud and clear. Over. We're at the tower.
We're at the tower.
I repeat, we're at the tower.
I repeat, we're at the tower.
Did the group move out? Over. Well, that's affirmative. We've made contact. They should be in the vicinity of the tower now. Over. Roger, we'll contact you again when we're at the top of the tower.
Roger, we'll contact you again when we're at the top of the tower. Get a
Wow. To chyba nasi, zdaje się. Tak. Chciał mnie przejechać, skubany. Łobuz. Ale fajną mają furę, co? Kurde. Jakie działko na górze.
Glad to see you, Colonel.
Ty, pułkownika, chciałeś przejechać?
Did you hear that?
Co z tobą?
Listen. What the hell is it? Form a circle!
Jakie stado! Jakie stado! Weź tam.
Stay calm.
Wbijaj do tego działka.
Watch your backs, boys.
Watch your backs, boys. Okay.
Okay. Looks it's gonna be tougher than the library.
Looks it's gonna be tougher than the library.
No chyba tak.
On my mark.
On my mark.
O Jezu. Ała, ała, ała. Dobra, strzelamy, nie ma co. A bo tu trzeba przytrzymać, Jezus, kochany, coś tam nie skoczyło. Spadaj! Ja pierdzielę. O kurde, nie mam amunicji. Mam coś jeszcze? Ej, no bez kitu nie mam amunicji. Jeszcze coś u góry latające. Kurde. Kurde, co to jest? Oho, i po działku. I po działku. Ja pierdzielę. Wow, to niezły początek. 8 dni wcześniej. W tunelach nigdy nie żyło się łatwo, ale to był nasz dom. Codzienna rutyna, widok tych samych twarzy, to wszystko dawało nam poczucie bezpieczeństwa. Lecz odkąd nasiliły się ataki mutantów, całą stację ogarnął strach. Właśnie skończyłem 20 lat i nigdy bym nie zgadł, co się wydarzy tego ranka, gdy na barykadzie zjawił się przyjaciel mojego ojczyma, Hunter. Okej. Posłuchajmy dalej, popatrzmy, co się będzie działo. Początek był naprawdę niezły.
Artyom! <laughs> Awake at last, I see. Hunter's on his way in. He should have news from the other stations. Come on.
Dobra, moi drodzy, i tak wygląda początek gry. Myślę, że to będzie taka fajna zapowiedź nowej serii. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał i że gra również Wam przypadnie do gustu. Dziękuję ślicznie za oglądanie i zapraszam na kolejne odcinki z gry Metro 2033 Redux. Piąteczka, na razie.